Swego czasu przeczytałam, że biustonosz powinno się wymieniać co rok. Pomyślałam sobie, hmm, nie jestem pewna, czy mnie na pewno na to stać, bo dobry biustonosz jednak trochę kosztuje. To nie jest dwadzieścia złotych, tylko tu mówimy raczej o stu, dwustu, trzystu, czterystu złotych.
Mhm. Mhm, mhm.
E, więc co jaki czas powinno się staniki wymieniać?
Myślę, że też powiążmy to trochę wymianę staników jak wymianę butów, wiesz?
Mhm.
W staniku masz blisko ciała, czyli pocisz się, jest ciepło, jest wilgoć. On jest narażony na potężne przeciążenia, jak ten duży, zobaczcie, on dźwiga biust, który waży, nie wiem, piętnaście dwadzieścia kilo. To tak samo też jak but, tak, że chciałabyś go mieć na zawsze, ale on jednak y, się zużyje.
Mhm.
To różnie będzie w zależności od tego, jak się pocisz, jakie masz P H, więc około trzech lat można nosić, natomiast jeżeli ktoś bardzo intensywnie się poci i jego ten, ta kwasowość jest y, jakaś taka mocna, to co jakiś czas trzeba wymienić. Natomiast chciałabym powiedzieć o jednej rzeczy, o takiej ważności, że jak masz duży biust, jak masz trudny rozmiar, jak masz różnicę między piersiami, jak masz biust po dzieciach, który bardzo dużo przeżył, jest osunięty, to kup sobie raz na jakiś czas jeden, dwa biustonosze i ten biustonosz jest dla ciebie ważny. Jego nie widać, ale potrzebujesz dobrego biustonosza, po prostu, żeby mieć taką świadomość, że tutaj nie zaoszczędzisz, tu trzeba dobry.
Mhm.
I będziesz dobrze wyglądać, i będziesz się dobrze czuć i pomijmy to, że nikt tego nie widzi, bo my myślimy, że jak nikt nie widzi, to mogę dać byle co.
A kiedy już mamy taki stanik za te czterysta złotych, to jak najlepiej o niego dbać, żeby służył nam jak najdłużej?
Tak. Prać go w temperaturze trzydzieści stopni, w krótki program trzydzieści minut, włożyć go do woreczka, żeby się gdzieś nie wytarł, żeby nie nam nie zniszczył pralki, jak wyskoczy fiszbina, do woreczka i jak macie ciemny, to prać tylko z ciemnymi.
Mhm. Nie pozaciągał się. Mhm. Mhm.
Yy, górę aż tak często nie musimy prać, majteczki pierzemy codziennie. Warto dlatego czasami wziąć sobie dwie pary majteczek, żeby mieć w komplecie, czyli jedne chodzisz, drugie się piorą i drugie założysz, żeby to było zawsze razem.
Mhm.
A stanik co jakiś czas. Co jakiś czas sobie przeprać, przecież on się nam nie plami.
Mhm.
Nie, chyba że czasami jak ktoś ma duży biust, to tam jedzenie nam wpadnie. <laughs> Ale e, odświeżyć go z balsamu, z potu, żeby był świeższy po prostu raz na tydzień, czy cztery razy w miesiącu sobie ubrać, tak?